Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Pogoda dzisiaj dopisuje. Klara daje pełną parą. Przed chwilą sprawdzałem temperaturę na tarasie w cieniu 28 stopni. To idealna pogoda, żeby zabrać się za kartony. Dzisiaj akcja karton, trochę się pogniecie, może trochę powiążę, jak się jakiś sznurek znajdzie, bo jeszcze żadnego odpowiedniego nie znalazłem, ale mniejsza z tym. Poczytałem wasze komentarze, te, które nie mają napisów, nie mają folii, to się może trochę potnie, poodkłada, powrzuca do kompostownika, bo bardzo dużo osób pisało, że takie kartony są super na kompost, bardzo je lubią, dżdżownice. Może tam bym kupił w wędkarskim parę takich paczek tych dżdżownic, dosypał, ale wtedy to trzeba by na pewno polewać wodą, bo ten kompostownik jest za bardzo na słońcu. No ale jest na słońcu, bo u mnie nie bardzo jest cień na podwórku. Tak mądrze tutaj zrobiłem, że jak się wprowadzałem, to tak człowiek wtedy nie myślał za dużo i wszystkie drzewka, które tu rosły, a takich samosiej to było pełno, ile pamiętam, tylko że były niższe, ale te też były niższe, już urosły przez ten czas. Jakbym wtedy miał trochę rozumu, a nie mieszkał całe życie prawie w bloku, to bym kilka ich zostawił, a tak to się zrobiła patelnia, no i nie bardzo jest gdzie zrobić kompostownik w cieniu, także jest jak jest. Jest tutaj, trzeba zrobić z tymi kartonami, ogarnąć, żeby przewieźć to drewno, no bo tutaj trzeba zrobić punkt aktywności fizycznej. Już mi pierwsze sprzęty przychodzą, już mam jakieś sztangi, hantelki, wiecie. Będzie elegancko, pod dachem na głowę nie będzie padało. Się zawsze coś poćwiczy, jakieś lustro można powiesić, bo patrzyłem na najbliższą siłownię, to tam chyba z 15 km w jedną stronę, żeby tak było do 5, do 10 nawet. To jeszcze na rowerku by można było śmignąć, jak ładna pogoda, ale samochodem jechać tyle czasu by mi nie było na bazie, to już wolę coś sobie tutaj rzeźbić na podwórku. No taki czas porządków się zaczął. Teraz zrobiony porządek, znaczy rozpoczęty porządek w szafie. Z trzech półek cały bagażnik starych ciuchów do wywiezienia. No ale miejsca jest dużo więcej. Nie mam pojęcia, jak to się tam pomieściło. No. Całą skodzinkę zapchałem tymi starymi ciuchami. To naprawdę jakieś takie odkrycia nieużywane od wielu lat. Jakieś niektóre ciuchy to jeszcze z liceum się człowiek przeprowadzał i tak przekładał z worów do worów. Potem do szafy i gdzieś tam leżało na dniu. Pełen bagażnik. Dobra, co Edziu, robimy? Towarzystwo w większości pochowane. Wyszedłem, coś gadam, to niektóre kurki zobaczyły, czy nie przyniosłem resztek po śniadaniu, ale resztki po śniadaniu to już zjedliście. Zjadłyście, zjadłyście i zjedliście, ale sałaty dzisiaj dostaniecie dużo, bo już poprzerastała, robi się gorzka, już nie jest taka pyszna, jak była młoda, to dam kurom, tam się zrobi miejsce, może jakieś sadzonki tam się zapakuje. Ale dzisiaj to jest gorąco. Można się poopalać.
A jeszcze dwa słowa a propos ciuchów, bo przyszło ostatnio, że nie wolno do śmieci wyrzucać, nawet do zmieszanych. I że tylko jak gabaryty, to w czarne worki, a te gabaryty to dopiero po wakacjach, jak sprawdzałem. Ale przypomina mi się, że w mieście chyba był taki pojemnik CPK, PCK czy Czerwonego Krzyża, no czy czegoś, takie metalowe z taką wajchą i tam chyba można ciuchy powrzucać. No to bym pojechał i to wszystko tam zapakował. Nie wiem, do czego one się przydają, ale chyba przemielą na coś, no bo to się przecież nie nadaje zbytnio do noszenia większość z tych rzeczy. Dobra, wywiozę to wrzucę, jak się uda, ale chcę robić te kartony. Jest profesjonalny nożyk do tapet. I co teraz, jak wezmę sobie taki karton, to pytanie, to tak, folię na pewno trzeba oberwać. A czy taki napis na przykład może być? No taki niewielki to chyba nie będzie szkodził. To takie to można na kompost, a takie już całkiem kolorowe, jak ten po drukarce, co mają dużo napisów, to już tylko do choboka i tak na zmianę. Które tam jest, o, mniej popisany jakiś, nie ma za dużo. O, po placku, to on tu leży i leży. To do kompostu. Jeszcze trochę tłusty, to pewnie się dobrze skompostuje. O, i tutaj jest też taki nieopisany. To tym nożykiem można sobie tutaj odciąć, zerwać folię. Muszę iść po jakiś śmietnik na tę folię, będzie wygodniej. I do kompostu, a to będzie do wyrzucenia. I takie pasjonujące zajęcie dzisiaj mnie czeka. No pewnie do wieczora, na pewno do czasu, jak będę puszczał kury na zielonkę. Bo ja już koniecznie chcę skończyć tą drewutnię dzisiaj, bo to trwa za długo, nawet jak na moje zupełnie rekreacyjne tempo prac wszelakich. Także ja robię i włączę się, jak będzie jakiś przeskok w robocie. Jak coś wiecie, ubędzie chociaż troszeczkę. Idzie robota do przodu, idzie. Tutaj są te, które pójdą do kompostownika, oberwane z tych wszystkich folijek, a tu te, które do kompostownika się nie nadają. Cały chobok, no prawie cały, coś tam było na dnie. Tych wszystkich taśm, folii, tego wszystkiego, wszystko się lepi. Bardzo dużo tego dają, no ale nieźle, nie wiem, czy to się zmieści, ale jak tak na małe kawałki się podrze i zleje mocno wodą, bo taki mam plan, to jakoś to się ubije. Jeżeli to jest dobry nawóz, dobry na takie podsypywanie, no to będzie tego sporo. Już prawie nic nie zostało. Parę kartonów jedynie. Parę kartonów. Spróbuję gdzieś tu położyć kamerę. To Wam pokażę, jakie to jest fascynujące zadanie. Mam nauczkę na przyszłość, że kartony to trzeba będzie na bieżąco teraz wyrzucać. To jest już częściowo zrobione. Można odrywać takie kawałki.
Też nie idzie to najłatwiej. A tutaj jeszcze są te folie. No i się zrywa. I tak już parę godzin, ale idzie do przodu. Ale na przyszłość to naprawdę, bo jeden karton oskrobać, wrzucić do kompostownika albo co tam jeszcze, to tego się w ogóle nie czuje. A tak jak dzisiaj, no to będzie cały dzień na to. Zmarnowany można by powiedzieć, ale ja bym nie nazwał go zmarnowanym, bo się zrobi trochę porządku, będzie pusta jedna drewutnia, będzie gdzie teraz drewno układać, tamta budka się oczyści i no będzie miejsca porządku i będzie kompost i będą może te dżownice. Jak będą swoje, to może na ryby bym zaczął jeździć, chociaż w okolicy to nie bardzo jest gdzie. No to takie żmudne zadanie, za którym nie przepadam, ale mam takie niesamowite szczęście, że nie robię tego sam, bo samemu to ja bym to chyba tydzień robił. No to trzeba mieć dużo cierpliwości, a z tym to u mnie bywa różnie, chociaż jest coraz lepiej. No dobra, będzie puste, to się włączę. Ponosi się to do kompostu i będzie luks. Jest pierwszy sukces dzisiejszego dnia. Cała drewutnia wysprzątana. Drewutnia wysprzątana, przed drewutnią niekoniecznie, ale teraz będzie operacja noszenie do kompostownika darciem na małe kawałki i zaraz zleję to się wodą. Jest ten długi wąż 100-metrowy, on tam spokojnie sięga. Zobaczymy, jak tam Edziu będzie się zachowywał przy tym, jak woda leci. Nie przypuszczałem, że to się uda zrobić jednego dnia, ale wiecie, samemu to by się na pewno nie udało, a tak to robota idzie jak złoto. Tylko teraz to uprzątnąć i jeszcze jest czas, zanim się kury puści na zielonkę. Może nawet się uda to już zrobić jak trzeba, a z kurami się zrobi to tutaj, co się nie nadaje do kompostu. Podarte, a jeszcze nie uklepane. I weszło w ten kompostownik. To jeszcze się bardzo ubije, tylko tak myślę, że się to trochę podleje wodą i udepczę, albo najpierw udepczę. Chyba tak będzie najlepiej. Potem podlać wodą, jak już będzie takie bardziej zbite. To lecę po jakąś drabinkę. Sprawnie poszło te rwanie na drobne. Który tam był płaski, to mniej rwany, a który powyginany, to bardziej rwany. Jakieś takie nalepki zostały białe, ale to chyba w niczym nie szkodzi. Wkłady, nie wkłady. I co to się na kompostownik przerobi? Na kompost taki pod roślinki? Dobrze by było, może z czasem zgnije. Tych robeli tu wpuścić by było dobrze. Drabinka przytargana, ściągnę okulary, jakbym tam się przewalił. Nie wziąłem telefonu, tak nie będę mógł wyjść, to już tam zostanę w tym kompostowniku. Ale takie wiecie, 100 kilo, niecałe 100 kilo się wam pochwalę. A zaraz ta drabina mi się obali. No i co, jak na tym stanę, to no mocno się zapadnie. O, już się zrobiła połowa. <laughs> Jak na trampolinie.
No, to ile tu się zrobiło? 1/3 tego, co było. No i bajka, to jeszcze dwie drewutnie mogę tak zawalić kartonami i damy radę. Tylko teraz się nie obalić. Luks to jest rozwiązane. A teraz idę po węża, zleję to wodą. Niech sobie to gnije. Fajnie tam jest w środku. Jak na trampolinie. Woda się leje, to Edziu próbuje wskoczyć do środka, ale Edziu, podpinałem tego zraszacza, to ta woda aż parzy. Taka mgiełka się tu robi. Gdzieś się zagiął chyba. O, już działa dalej. No i niech to się namoczy elegancko. To czyste jest. Edziu, daj spokój, jest taki upał. Bym ci włączył zraszacza na 5 minut, to już potem chyba leżał 2 godziny. To niech się leje, chodź na taras, na arbuza chodź, chodź. Nie, on nie pójdzie. Nie da się go odciągnąć od wody. Prędzej tam do środka wskoczy. Parę minut minęło i Edziu zajął się świnką. No teraz ja się tutaj kręcę, to pewnie on też przestanie się nią zajmować. Ale bierzemy węża. Z grubsza to się zwilżyło, ale patrzyłem na prognozę pogody. W nocy ma być burza. To niech leci. Edziu, uważaj, teraz idziemy do tego. Do beczki, niech się naleje woda, bo wieczorem trzeba podlać tunel. A i tą sałatę dobrze by było przerwać, ale to na pewno nie w dzień, bo w dzień to tutaj jest ze 100 stopni. No ona już przerosła, już nie jest taka smakowita, ale co jej pojadłem, to moje, pyszniutka była. Teraz już taka żylasta i gorzka, no trudno. Co zrobić? Kury zjedzą z ochotą. Pomidorki rosną, a zaraz tam wejdę, zobaczę, czy są już ogórki. Pomidorki to wiecie, luks teraz są podwiązane, porobione, będą rosły. Tutaj już są dwa takie ładne, duże. Tutaj więcej nigdzie nie widzę, ale kwiatów to jest. No i ogóreczki. Ogóreczki to trzeba by przepielić, ale patrzcie, jakie one już są duże. No już są ogórki. Widać jeszcze niewielkie, ale te roślinki to ładnie poszły. A te pomidorki, które robiłem z tego, no nie wyglądają tragicznie. Nawet całkiem, całkiem bym powiedział na to, jak wyglądały wcześniej. Dobra, weźmiemy trochę już tej sałaty, wyrwiemy, rzucimy kurom, zobaczymy, czy zajadają. Oni już mają praktycznie porę, że iść na zielonkę, ale taki upał, że siedzą w cieniu. To niech cię Edziu sobie dłużej polata. Lubią, lubią taką sałatę. To niech mają. Jeszcze mamy chwilę, nim się beczka naleje, to i im trochę rzucimy.
One to tak nie za szybko łapią, że już jest jakieś nowe jedzenie, ale jak znajdą, to sobie pojedzą. Wszyscy się w cieniu chowają. O, tu znowu trzeba sprzątnąć. Się narozwalało. No tak to już jest, zaraz reszcie ponosimy. Królikom to nie za dużo sałaty, ale chyba tą odmianę mogą jeść akurat, ale z sałatą, kapustą to ja uważam z takimi rzeczami. Proszę bardzo, państwo Silki, dla was trochę. Myślałem, że tego tak dużo, a tam już wcale tak gęsto nie ma w tych. Proszę, macie i wy. Jeszcze tej rudej damy. No weź mi nie dziób, tylko sałatę sobie jedz. Bo to już końcóweczka tej sałaty. Proszę uprzejmie. Smacznego. A jak tam bamberyłki zajadają? No, takie pierwsze, co się zeszły. To coś tam jedzą. No ona już nie jest najpiękniejsza, ale jeszcze da się zjeść. Beczka pełna, to idziemy Emu, wymienimy wodę, bo jest naprawdę gorąco, żeby miały świeżą, chłodniutką. Z tego węża to już zeszło, już leci taka przyjemnie zimna. Edziu ma dużo zabawy podczas tego przechodzenia, dlatego też specjalnie mam odkręconą jak idziemy, ale zraszacza jemu nie odpalam, bo jest upał pod 30 stopni. Zapowiadali mnie, ała! Ale na coś nadepnąłem. Ale nie zostało w bucie, to w nodze też nie. Ale coś ostrego, albo gwóźdź, albo papiak, bo często tu leżą takie te stare papiaki. Dobra, Emusie, jesteśmy. Co tam, chcecie się trochę wodą popryskać? To jak chcecie, to jest. Edziu się będzie trochę stresował. O, im to nie przeszkadza taki deszczyk. Zawsze to ochłoda, co? No i Edziu dostał obiad, ale nie puszczamy kur na zielonkę, tylko jedziemy po zielonkę. Kosa już na Lublinie. Trzeba kosić tą seradelę, póki jest. No i specjalnie nie jadę Lublinem, żeby jej więcej zapakować, żeby i gęsiom, kurom nasypać, królikom, emu, wszystkim, komu się da i kto lubi to jeść. Dobrze tu jest teraz ustawiony ten Lublin pod tym krzokiem. O tutaj, bo jakoś cień jest, bo paka daje cień na budę i wcale tu nie jest nagrzany. Spodziewałem się sauny jak zawsze, a tutaj jest chłodniej niż na podwórku. Takie okienko jest, że jak Edziu zamknięty, kury zamknięte, lecimy szybko po zielonkę, bo bramę zostawię otwartą, to wiecie, 5 minut do przodu, a to cała wyprawa mi pewnie zajmie 5 minut, bo to jest blisko i kosą to się kosi naprawdę w moment. Tutaj tylko przy cofaniu trzeba uważać, żeby w dęba nie najechać i w zraszacza. Ej, gitara. Oj, lecimy na pole. Pole blisko.
Kamera na Lublinie ustawiona. Można kosić, tylko kosę trzeba szybko wyjąć. Szybko, bo gorąco jest na tym słońcu. Dobra, kosę już mam. Teraz nie pociąć plandeki byłoby dobrze. No i tą kosą to jest, wiecie, złote koszenie. Mam nadzieję, zaraz tu nagadam głupot i teraz już nie będzie nic szło, bo jej nie ostrzyłem, ale idzie jak złoto. Tak to naprawdę 5 minut i całe kosze są ukoszone i ona już całkiem ładnie zbiera na jedną stronę. Cała operacja trwała 3 minuty, kosze wypchane, wypchane i napchane bardzo mocno, aż są ciężkie. Na Lublina i wracamy. I powrót wertepami i piochem. Trzeba trochę przyspieszyć, żeby się nie zakopać, ale ostatnio ten Lublin to... Dobra, bo powiem w złą godzinę. Chciałem powiedzieć, że dawno mi się nie zakopał. Może niech tak lepiej zostanie, niż by się miał kopać. No i tutaj już jest ubita droga, to już dojedziemy. No i wróciliśmy. Zielonka się już rozdaje, naprawdę cała akcja trwała z 10 minut może. Także 10 minut później pójdziecie, niż to było planowane, ale macie czas trochę polatać. A towarzystwo tutaj się grupuje, bocianek nie głupi. Aby w cieniu. Cześć kaczor, im też wysypię. Niech mają tutaj u siebie na wybiegu, ale wiecie co, pójdę tam im tu, gdzie więcej cienia. Łobuz to się tu kręci, on to nie lubi chodzić na zielonkę. On to lubi mnie skrobać po nogach, o tak ubite, że wylecieć z koszyka nawet nie chciało. Trochę jest, zawsze jakieś urozmaicenie. Może by tam trochę przykosił na siano. Zobaczymy, jak się uda. O, zapomniałem, że się mu woda do basenika nalewa i trochę im tutaj nawodniłem okolice. Ale to na te piachy nie zaszkodzi, nie zaszkodzi. Może coś tu porośnie kiedyś. Trochę się przelało, nie jakoś bardzo, bo jest niskie ciśnienie z tego żółtego węża, prawda? A ten łobuz już mnie tu za rękę łapał. Nie łap mnie za rękę. Słyszysz? O, a tak przez płot to się chętnie daje głaskać. Silki to bardzo lubią tą seradelę, no może dlatego, że na zielonkę nie wychodzą. Ale najbardziej to lubią te bambaryły małe. Mają pod dostatkiem. Smacznego, zajadajcie, żebyście były ładnie upasione, jak pójdziecie w świat. No nie wszyscy pójdą w świat, ale tutaj to decyzja będzie bardzo, bardzo trudna, który ma zostać. No chyba ten ciemny, no i może ten wąsaty, taki ładny, co ma te kropki po kręgosłupie. No zobaczymy, zobaczymy. Ale tu już mam ostatni tydzień, żeby podjąć decyzję. Koszyk pusty, można jajka zbierać. Do koszyka to wygodnie, bo teraz jest dużo. Dzisiaj pewnie będzie mało, już widzę, że jedno gniazdo puste, drugie gniazdo puste, bo upał, zawsze jak jest upał. A ty co tu robisz, pani kurko? Teraz nie wysiadujemy jajek, co?
No, byś mi dała trochę. Ej, nie awanturuj się. Tylko jajko ci chcę zabrać. Tak delikatnie. Ale ona ma tutaj tych jajek. Chyba se z tych gniazd dookoła poznosiłaś. Ja zabieram, bo to tych mieszanek kurczaków to nie produkuję w tym roku, bo na nie nie ma zbytu. Potem zawsze jest kłopot z kogutami. Dobra, wszystkie ci zabrałem. Przepraszam za niedogodności. I jak to te kury u mnie? Dwa gniazda puste, a w trzecim ponad 10 jajek. Ale one są duże, tu nieraz po trzy naraz jajka znoszą. I w starej budce po królikach lubią się nieść. Oj, tu sześć. Pięć jajek. Spadło i się potukło. Zawsze muszę jedno potłuc na szczęście. To na szczęście. O taki wynik dzisiaj. Z 15 albo i ciut lepiej. Całkiem nieźle. Jak na taki gorący dzień. I to już wszystko w dzisiejszym gniocie. Mnie jeszcze czeka wieczorem uprzątnąć te kolorowe kartony, ale to już z górki najgorsze zrobione. Drewutnia pusta, można tam uprzątnąć drewno i w tej budce, która jest na środku podwórka, pomału sobie działać. Ale to w kolejnych gniotach, a na dzisiaj się z Wami żegnam. Na razie, cześć!